Tarara ta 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 ta. Dzięki Unikatos za nominację. Pozdrawiam, ziomeczku. Często jaram bucha, lecz uważam przy ruchach. Rząd wiele obiecuje, zazwyczaj to podpucha. Robota na gębę, problemy nikt nie słucha. Przystopować nas chcą, jebać kurestwo z Wuhan. Byku, jest muka, kurwa coś trzeba zrobić. Ja wyjdę na ulicę, nawet jakby pies miał pobić. Tej, jebać COVID naprzeciw systemowi. Ręka rękę myje, możesz pomóż ziomkowi. Się pomaga, wokół kurestwa plaga. Dej na szpital coś grosza zamiast zastawiać go w dragach. To nie zabawa, dosyć poważna sprawa. Bierymy się za to, by nam nie łamali prawa. Piąteczka, solar, ziomek za akcję propsy. Na ciśnieniu latam, rząd niczym kurwy z Roxy. Policja zomowcy, tu krótka jest piłka. Albo jesteś owca lub masz w sobie wilka. Mam tylko jedną nominację. Norbert Nulu, musisz to kurwa zrobić, yo.